Pierwszą złączkę, których, które chcemy pokazać Państwu, a właściwie typ połączenia tych złączek, to będzie złączka wtykowa. I bardzo charakterystyczną rzeczą, myślę, że będzie ją tutaj widać na filmie, to jest ten pierścień zacinający, który zacina się dokładnie na, na przewodzie pneumatycznym, co pozwala na utrzymanie, ale też i doszczelnienie całego układu, a sam montaż wygląda dokładnie tak. W tej chwili mamy już w pełni bezpieczne, sprawne połączenie. Pokażę też Państwu, bo to pytanie często się pojawia u naszych klientów, jak ten, jak to połączenie zdemontować, gdyż jest to połączenie wielokrotnego użytku. Demontaż bardzo prosty. Musimy pierścień ten czołowy cofnąć do tyłu i wtedy luźno wyciągamy przewód. No, cofnięcie tego pierścienia do tyłu powoduje jakby ograniczenie zacięcia tego, tego, tego pierścienia zacinającego na, na przewodzie. Jeszcze raz pokażę to. To wygląda. Tak jest montaż, demontaż. To jest złączka skręcana. Montaż tutaj już jest troszkę bardziej skomplikowany, gdyż ta złączka składa się z dwóch elementów. Pierwszy to jest nakrętka i drugi korpus złączki. A sam montaż wygląda dokładnie tak, że przekładamy nakrętkę na przewód, wpinamy w tej chwili przewód i dokręcamy nakrętką. No, oczywiście tutaj można również użyć klucza do tego połączenia, żeby jeszcze mocniej to dokręcić. Bardzo pewne, bardzo szczelne połączenie, nie, nie, nie sprawiające jakby tutaj żadnych, żadnych problemów. Oczywiście to jest wersja plastikowa, dokładnie tak samo wygląda w wersji metalowej. W tym przypadku jest to, jest to rurka. Jest to połączenie poprzez nakrętkę i, i pierścień uszczelniający. Troszkę niewygodnie. O, ale jak wygląda to połączenie właśnie ze sztywnym? To może być rurka stalowa, może być rurka miedziana, ze stali nierdzewnej również, no, wszelkie typy rozwiązań wchodzą w grę, czyli wkładamy nakrętkę. Dodatkowo wkładamy jeszcze pierścień zacinający. Tutaj już właśnie w wersji jakby zewnętrznej, osobnej. Montujemy złączkę, dociskamy pierścień, dokręcamy nakrętkę i w tej chwili musimy już to mocno dokręcić kluczem i następuje połączenie. Też bardzo pewne, bardzo trwałe. No i na pewno to, co charakteryzuje te, te elementy, to połączenie, to może być wykorzystywane na wyższe ciśnienia. Też również i w hydraulice wtedy jest złączka stalowa, ale wtedy już to może pracować na, na ciśnieniach sto sześćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt do pięciuset bar, tak jak wspominałem.
No tak wygląda sama, sama złączka, czyli mamy korpus, o-ring uszczelniający, pierścień dociskowy, pierścień zacinający i nakrętkę. Sam montaż wygląda dokładnie tak. I w tej chwili dokręcamy, dokręcamy nakrętkę i to jest szczelne. W tych wersjach od średnicy F I dwadzieścia do średnicy sto, myślę, że w niedługiej przyszłości również sto sześćdziesiąt.